25 listopada, Ewangelia Łukasza, rozdział 21, wiersza od pierwszego do czwartego. Pewna uboga wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki. Łukasz podkreśla, że są to dwa pieniążki, żeby było jeszcze bardziej dosadne i mocne to stwierdzenie, że kobieta, chociaż mają, miała tak niewiele, to jednak mogła jeszcze ten jeden pieniążek dla siebie zachować. Tak na czarną godzinę, chociaż już jakby. Nie było możliwe nic kupienie, kupienia za ten pieniążek, to jednak człowiek czasami ma taką pokusę, by jeszcze coś dla siebie zachować, by nie dać absolutnie wszystkiego. Co jest pięknego w tym fragmencie? Jezus jest zadziwiony tym, bo to bardzo mocno koresponduje z jego osobistym doświadczeniem. Jesteśmy tu już w rozdziale. W 21 Ewangelii Łukasza, więc powolutku zbliżamy się do męki śmierci Jezusa Chrystusa, a więc również do dania wszystkiego, czyli całego swojego życia. Jezus, jak można powiedzieć, wnioskujemy z tego fragmentu: cieszy się niezmiernie, że są osoby, które nawet nie wiedząc o tym, że On za chwilę będzie dawał swoje życie. Tak samo żyją w swoim człowieczeństwie, tak samo je przeżywają, jako całkowitą ufność i zawierzenie się Bogu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.